Wohl to powszechnie używane słowo w języku niemieckim, które może pełnić w zdaniu rolę zarówno przysłówka, jak i partykuły. Ma ono również kilka znaczeń. Opowiem o tym w moim dzisiejszym vlogu. Witam Was serdecznie na moim kanale Niemiecki Online z Marcinem. Zaczynamy! Wohl jako przysłówek oznacza dobrze, zdrowo. Używa się go często z czasownikiem sich fühlen, czuć się, sich wohlfühlen, czuć się dobrze, czuć się zdrowo. Zum Beispiel: Ich bin erkältet und ich fühle mich nicht wohl. Jestem przeziębiony i nie czuję się dobrze. Ich bin erkältet und ich fühle mich nicht wohl. Możemy także zapytać: Ist dir nicht wohl? Niedobrze ci? Ist dir nicht wohl? Słowa wohl z czasownikiem czuć się używa się także wtedy, kiedy mówimy o tym, że czujemy się komfortowo w jakimś miejscu. Na przykład: In seinem Haus fühlt er sich immer wohl. W swoim domu on czuje się zawsze dobrze. In seinem Haus fühlt er sich immer wohl. Inne znaczenie wyrazu wohl to wprawdzie. Można nim zastąpić spójnik zwar. Zum Beispiel: Ich bin wohl sehr beschäftigt, aber ich kann dir helfen. Jestem wprawdzie bardzo zajęty, ale mogę ci pomóc. Ich bin wohl sehr beschäftigt, aber ich kann dir helfen. Ein anderes Beispiel, inny przykład. Es ist wohl spät, aber wir sollten es trotzdem schaffen. Jest wprawdzie późno, ale powinniśmy mimo to dać radę. Powinniśmy zdążyć. Es ist wohl spät, aber wir sollten es trotzdem schaffen. Wohl to także około, kiedy podajemy jakąś liczbę. Die Ausstellung haben wohl 5000 Menschen besucht. Wystawę zwiedziło, oglądnęło, odwiedziło około 5000 ludzi. Die Ausstellung haben wohl 5000 Menschen besucht. Oder sein Konto hat wohl 200 Followers. Jego konto ma około 200 obserwujących. Sein Konto hat wohl 200 Followers.
Przy tej okazji zachęcam Was także do obejrzenia moich wcześniejszych vlogów, w których wyjaśniłem znaczenie takich słów jak na przykład mal, doch, eben. Linki do tych filmów znajdziecie poniżej w opisie tego vloga. A teraz przechodzimy do najważniejszej chyba funkcji słowa wohl, czyli tak zwanej partykuły modalnej, za pomocą której wyrażamy jakieś prawdopodobieństwo, coś na zasadzie chyba, pewnie. Zum Beispiel: Es wird wohl regnen. Chyba będzie padać. Es wird wohl regnen. Du bist wohl verrückt geworden. Chyba zwariowałeś. Du bist wohl verrückt geworden. Zu dieser Zeit ist sie wohl bei der Arbeit. W tym czasie ona pewnie jest w pracy. Zu dieser Zeit ist sie wohl bei der Arbeit. I na koniec jeszcze kilka przydatnych zwrotów ze słowem wohl. Pierwszy z nich. Das weiß ich sehr wohl. Wiem o tym bardzo dobrze. Das weiß ich sehr wohl. Leb wohl. Bądź zdrów. Leb wohl. Wohl oder übel. Chcąc, nie chcąc. Wohl oder übel. Das kann wohl sein. To może być prawda. Raczej tak. To możliwe. Das kann wohl sein. I ostatni z nich. Wohl bekomm's. Na zdrowie. Wohl bekomm's. To wszystko, co przygotowałem w moim dzisiejszym vlogu. Jeśli podobał się Wam on, będę wdzięczny za łapkę w górę, za komentarz, za subskrypcję mojego kanału. A my widzimy się tradycyjnie w kolejnym vlogu. Wir sehen uns im nächsten Video. Alles Gute. Tschüss.